Siemanko widzowie, witajcie dzisiaj bitwę na żywo nowym czołgiem premium. Tak, kolejna premka, tym razem T S sześć, która będzie dostępna w naszej grze wraz z kolaboracją z grą Duke Nukem. Nie wiem, jeszcze nie miałem styczności z tą gierką, wiem, że to jest dla trochę osób starszych gra na pewno, w sensie starszych pokolenia, e, mogą ją kojarzyć, no ja jakoś specjalnie nie kojarzę. Jedno jest pewne, że za trzy i pół tysiąca golda, jeżeli kupicie sobie ulepszony rozdział przepustki bitewnej od dziesiątego do dwudziestego pierwszego lipca, będziecie mogli zdobyć ten pojazd. I ja tu jeszcze raz podkreślam, że możecie wydać waszego golda dopiero w momencie, kiedy na sto procent już wbijecie i sprogresujecie całą przepustkę, tylko że wcześniej musicie aktywować ten rozdział. Do wyboru też macie poprzedni czołg, gdzie pewnie już materiał widzieliście, jak nie, to zobaczycie kolejnego dnia i możecie sobie porównać, który rozdział was bardziej interesuje. Za poprzedni, e, czołg wystarczy wydać dwa i pół tysiąca golda, ale to jest już ósemka premium, a nie dziewiątka. Co do pancerza, jak widzicie, trochę poodbijałem. Jest to czołg ciężki, dziewiątego poziomu. Strzelam średnio za czterysta sześćdziesiąt, co jest fajną zaletą, ale jeszcze, e, ten pojazd zostanie zbuffowany, czyli polepszony w następnej aktualizacji, która będzie już niedługo. On dostanie więcej uszkodzeń na pocisku odłamkowo-burzącym, z pięćset trzydzieści będzie tu pięćset pięćdziesiąt. Przy sześćdziesięciu penetracjach to poz-, sześćdziesięciu penetracji to pozwoli na przebijanie niektórych pojazdów z tych H E ków i pięćset pięćdziesiąt na H E ku to jest już postrach, co by nie mówić, do tych kartonowych czołgów. Fałka z tyłu, gdzieś tu z tyłu też jest ta dziesiątka. Mają oni dużo czołgów, ale my mamy kontrolę nad górką. Załaduję golda na fałkę. Niestety ona się nie wychyli. Co do jeszcze innych zmian, to będzie też, e, skrócony czas celowania z dwa przecinek siedem na dwa przecinek cztery bazowo i jeszcze mniejsza, e, lepsza depres-, lepsza celność podczas obrotu wieżą. To tyle z najważniejszych informacji. Tak więc troszeczkę ten czołg będzie lepszy jeszcze, jak on wyjdzie finalnie, niż do tego, co widzicie. Ja dostałem dostęp do niego wcześniej, z racji tego, że jestem C C-kiem. Mogę go przetestować, pokazać wam, e, z czym on się je i jak realnie wygląda on w bitwach losowych. Co do pancerza wracając, to mamy tu kilka słabych punktów. Mianowicie, e, tylko ta strzelę może do fałki. Super, weszło i jeszcze ładnie weszło. Słabym punktem jest ten wizjer, gdzie dokładnie fałka mnie strzeliła. W tym miejscu wystarczy z dwieście siedemdziesiąt penetracji i czołgi mogą nas przebijać. Włas nie jest jakiejś wielkiej, e, wielkości, więc nie będzie łatwy do trafienia, ale oczywiście jest słabym punktem. Poza tym, jak dziewiątki, dziesiątki załadują golda, to obok jarzmo działa z lewej i z prawej strony oraz jarzmo działa jest dosyć słabo opancerzony. Poza tym ta środkowa linia tutaj to jest słaby punkt. No i oczywiście, nie muszę mówić, e, dolna płyta, plus jeszcze, e, ten przód tego kadłuba nie jest pod wystarczająco dobrym kątem, żeby odbijać pociski. Ale w gruncie rzeczy, jak przyglądałem się temu pancerzowi, to jak na amerykański czołg jest naprawdę dobry i dla mnie to jest w pewnym sensie zaskoczenie. To znaczy, jeżeli będziecie grać na blisko kogoś, no to wtedy powinni was przebijać, ale jak będziemy trzymać taki półdystans, no to wtedy ten pancerz tego T S sześć powinien dawać radę. Dobra, pięć do pięciu, z lewej strony jesteśmy tak, to jest chyba czas na podjazd. Na całe szczęście jeszcze nie jestem wykryty, oni się nie wychylają. Myślę też, żeby nie pojechać od prawej, ale chyba jednak podjadę jak najbliżej do lewej i może kogoś zaświecę, ewentualnie też z górki mógłbym strzelać. Nie jest to żaden demon prędkości, ponieważ bazowo on jeździ trzydzieści kilometrów na godzinę, stąd turbosprężarka w moim wyposażeniu. Stabilizacja też nie jest jakaś dobra, dorzuciłem stabę, można zagrać ze wzmocnieniem zamiast staby. No i dosyłacz, wiadomo, nie muszę tłumaczyć, można też zagrać z wentylacją. Ja akurat taki zestaw sobie testuję. Co do jeszcze innych parametrów, to tutaj zaskakująco jest dobry kamuflaż, bo prawie że dwa razy lepszy niż inne czołgi ciężkie, co jest dosyć dziwne, ale no zawsze lepiej mieć niż nie mieć. Też e, to nie oznacza, że to będzie jakiś niewidzialny czołg, ale posturę ma wielką, dlatego jestem tak tym tematem zdziwiony. Czy szelma zostanie wykryta? Czy szelma gdzieś tu jest? Nasza dwururka podjeżdża? Ja zostałem wykryty. Czy chyba przez... Nie, przez szelmę nie mogłem być wykryty, bo to było za daleko. To było cztery... Chociaż mogłem być. Ona jest czterysta dwadzieścia dwa metry, więc to mogła być szelma, nieważne. E siedem pięć jest tam, Defender tu, Charioter był na dole, U D S nie wiadomo, ale to jest moment, żeby zjeżdżać z górki, to jest moment, żeby gdzieś się podłączyć. Mam nadzieję, że... O, U D S jest tu, może w U D S-a coś strzelę? Taki jeden strzał by się przydał. O, weszło czterysta sześćdziesiąt, bardzo będzie mi się podobać ten, te średnie uszkodzenia na strzał, bo to będzie robić robotę, co by nie mówić. To jest dziewiątka premium, zarabiająca więcej kredytów. Będziecie mogli sobie zobaczyć po każdej bitwie, jak wyglądały koszty, ile realnie kredytów z-, zarobiłem. Co do tego, czy warto, czy nie warto, moje pierwsze spostrzeżenie jest tako, takie, że no jeżeli faktycznie dużo gracie w tego wota, ta przepustka wam się powiedzmy sama nabija, macie dużo czasu, to trzy i pół tysiąca złota na taki czołg, myślę, że jest to opłacalny biznes pod tym względem, ale no tylko przy założeniu, że no nie będziecie spędzać nie wiadomo ile waszego, znaczy no oczywiście wasz czas wolny, wasza sprawa, ale chodzi mi o to, że nie będziecie, wiecie, nie, nie pójdziecie spać, <laughs> żeby tutaj wbijać maraton, czy będziecie dwadzieścia cztery godziny non-stop grać, no bardziej w tym kontekście, że to chyba nie jest warte waszego zdrowia pod tym względem, no ale jeżeli ta przepustka wam się dobija, e, albo gdzieś tam mało będzie brak-, brakować, żeby podobijać, to akurat moje pierwsze wrażenia są takie, że jest to czołg dosyć dobry. Nie widzę jakichś takich spektakularnych wad. Nie jest to czołg dobry do kątowania, bo podobnie jak w wielu innych pojazdach, całe jakby, nie wiem, to nazwać, końcówka słoika. <laughs> Tutaj was mogą przebić, jak się kontujecie. No identyczne schematy mamy w wielu amerykańskich czołgach jak Face, czyli te miejsca przy kontowaniu będą przebijane, ale no pancerz tak ogólnie rzecz biorąc wieży jest dosyć dobry. Jak na dziewiątkę premium, powtarzam premium, gdzie inne dziewiątki są beznadziejne praktycznie. Większość dziewiątych tierów jest bardzo słaba, tak ta T S sześć się fajnie prezentuje. Czy tak fajnie będzie się grało mi w tych bitwach, zobaczymy, bo pierwsza bitwa to tylko dwa dwieście, jeszcze z potencjałem na kilka strzałów, ale czas pokaże. O, jestem wykryty, a gdzie jest U D S? Mam dużo tych punktów wytrzymałości. U D S może być po mojej prawej, może być gdzieś tu, może być tu do góry. Może też być gdzieś na środku. Oho, jest tu U D S. Ja bez zastanowienia po prostu jadę w niego. Nawet jak zbiorę do siedem pięć, to nie będzie problem. Problemem jest to, że U D S może mi gdzieś uciec niestety. I nie zrobię na nim uszkodzeń. Drugi strzał to będzie już goldowy. No niestety U D S mi uciekł. Ładuję golda na siedem pięć. Tutaj penetracji na goldzie jest trzysta dziesięć. A siedem pięć ma dużo tych H P ków. O, jeszcze mi huknął kolejny raz. No, nie mogę oddać pewnego strzału, ale mogę go zgarnąć po asyście, tak myślę, jeżeli nasi będą strzelać. Niestety ja mogę zginąć. Ja mogę zginąć na jeden strzał od niego. O, mi to weszło jakimś cudem, bałem się, że zginę, ale udało się to przyjąć za zero. Teraz trochę się skontuję. Gdzieś tu po dachu mógłbym przebić to E siedem pięć. Dobra, udało się. I znowu strzelił mnie za zero w gąsienicę, ale kolejny strzał mój musi też być ze złota i wcelujemy się w jego górną część wieży. No i tu już mnie dobija, ale nie miałem czasu, byłem pod presją, musiałem tak to rozegrać. No i trzy i pół tysiąca udało się wbić. Bardzo dobre losowanie. To jest losowanie na ósemki bez arty, na jeszcze malinówce. Nie lubię grać prawej strony, bo tam łatwo się przyblokować, jest mało możliwości najczęściej, a w lesie jest więcej opcji. Można pograć na wieżę, tego typu zagrania są bardziej możliwe. Mniej czołgów może gdzieś wyjeżdżać i to powinno być lepsze do kontroli. Jedzie tam T trzy cztery, T pięć cztery jeden jedzie, to ważny czołg. Nie będziemy pchać się w gips od razu, to znaczy weźmiemy na początek i to tak na spokojnie, poczekamy z rozjazdem. Może uda się wlepić darmowy strzał do kogoś, kto tu za mocno się pojawi. Widzimy, że Conqueror tam ma spota, tu nasza Pantera się wychyla, ja też chciałbym się wkomponować jakoś pomiędzy. Okej, udało mi się. Jest też cztery trzy, sto dwadzieścia dwa, szkoda do prawej, blesk i X M. X M, który pojawia się bokiem. Ma, nie udało się go trafić, nie jestem wykryty. Chociaż coś, chociaż coś z tego wszystkiego. X M nie będzie łatwy do przebicia, chyba że załadujemy golda. Może strzelić też na ślepo.
Skorpion oberwał. Myślę, że możemy tu mieć problemy na flance. Oni dojeżdżają coraz to wyżej. Nie udało się jeszcze trafić go. Ciągle nie jestem wykryty. To nadal mini sukces. Podjeżdża T trzy cztery trzy. On musi wyrwać za takie coś. No i wyrwał za czterysta czterdzieści trzy. Postrzela od razu cofka. Nie musimy być wychylani. Czekamy i wspieramy naszych. Mamy ogień krzyżowy na tę pozycję. O, gdyby siadła kolejna gąska, to byłoby pięknie, a pięknie nie jest, bo to nie weszło. X M podjeżdża. Trochę też się sypiemy po drugiej stronie. A i ten X M się zdążył cofnąć. T pięć cztery jeden, tu tam blesk. Co tu się dzieje? Nasi walczą. Załaduję golda na X M-a. Czy X M się wychyli? To jest pytanie. Widać kawałek jego, ale to jest za mało. Myślę, że zaraz ja będę podjeżdżać. Jesteśmy w stanie tam się dobrze utrzymać, ale jeszcze korci mnie, żeby skorzystać z tej pozycji, oddać tak z jeden strzał więcej i wtedy dopiero dojechać. O, dawaj, dawaj, dawaj. Mam golda. Można oczywiście próbować, ale potem trzeba będzie ładować. Jak nie wejdzie, to trochę gorzej. Nie wiem, czy będzie okazja na lepszy strzał. Jesteśmy porówno. Okej, chyba nie będzie. No to podjeżdżamy. U. Ulala. Widzisz się? No dawaj. Jeden strzał. T pięć cztery jeden, dobra. Nie! Jak to nie weszło? Come on. I teraz zaczynamy się sypać, a ja zacząłem podjeżdżać. Trochę niedobry timing, ale okej, jest to nadal do ogarnięcia ze Skorpionem z tyłu. Wrócę do przeciwpancernych. Czy oni tu będą się wychylać? To jest pytanie, czy szkoda tu się nie wychyli? sto dwadzieścia dwa. No dawaj, dawaj, dawaj. Nie wychyla się. A tam się drzewo przełamało. Nie mogą mieć kontrolę wokół tego lasku tu, ale powinniśmy sobie powyciągać te czołgi na wprost. Dobra, załaduję na X M A Golda. Zaczynam podjazd. Tutaj może być T sto trzy. On nie będzie wygodnym pojazdem. Dobra, X M dostał. Nie polosowało idealnie, ale X M ładuje. Nasz typ wjeżdża. Hmm, no dobra. Naj-, w najgorszym przypadku mogę zebrać od T sto trzy, które tutaj może stać, ale o dziwo nie stoi i nie strzela, więc nadal korzystam z tego. Super! Bardzo ważne dobicie, S K P T K na spocie, ale to jest mój moment, żeby wjechać w sto dwadzieścia dwa T M i go wyciągnąć, najlepiej bez straty H P ków. Udało się to zrobić idealnie, tysiąc siedemset na liczniku i możemy teraz pojechać po kolejny czołg, którym jest T trzydzieści cztery trzy. Czy on gdzieś tutaj jest, czy on już uciekł? Jeszcze Szkoda gdzieś może być z tyłu, albo mogła ona gdzieś uciec. Dobra, myślę, że dobrym zagraniem będzie pchanie tego dalej. Tutaj ktoś jest, zaznaczę, na wprost nadal spodziewam się, że może być T sto trzy.
Nasz Skorpion zaczyna podjeżdżać. Okay, zobaczymy, czy uda mi się kogoś zaświecić. Taki dziwny przebieg tej bitwy, nie ukrywam. O, jest nasz T trzy cztery trzy, pięćset dwadzieścia jeden. Palce lizać, Talfa, palce lizać. cztery sekundy i jest za mną T sto trójka, ale muszę spróbować dobić go. Udało się. Możemy powalczyć z T sto trójką, nie wiem, gdzie jest szkoda, ale myślę, że zaraz będę mieć dobre wsparcie z pleców od sojuszników, więc nawet jakby szkoda jakoś jolo na mnie wyjechała, to powinniśmy dać radę. Szkoda mogła uciec na drugą e, część mapy. Jest też takie prawdopodobieństwo. Dobra, to weszło, gdzieś tam pomachałem wieżą, działem, utrudniłem mu ten strzał. On mnie nie przebił. Myślę, że przeładuję mimo wszystko szybciej albo bardzo podobnie. Chciałem go zgąskować, on się wbija, szkoda jest tam. Chyba pięćdziesiątka go dobije, jeżeli oczywiście przebije. Ogień nie polosowało pięćdziesiąt, no to ja muszę go dobić. I teraz szkoda, która ucieka. Najlepsze, co mogło mnie spotkać. Ona uciekająca, no nie przebije mnie po wieży, a ja będę ją podświetlać i farmić sobie na przejeździe. Ona jest bezradna. Nie ma szans nawet stąd uciec. Strzela coś do pięćdziesiątki, ale pięćdziesiątka też jest na wieży. Więc ja sobie szkodę dobijam. No i klasa. Klasa cztery tysiące trzysta. Na spokojnie ta bitwa rozegrana. I dobrze, bo nie ma co się pchać gdzieś na kozi róg <laughs> i być zablokowanym całą bitwę. Lepiej sobie poczekać, a wszystko do was spokojnie przyjdzie. Chodzi mi o uszkodzenia. Co prawda, no, wiecie, jak jest bitwa bardzo szybko, no to wtedy tak nie będzie, ale na tej mapie liczyłem właśnie, że ta rozgrywka tak mniej więcej będzie wyglądać. Jak się spodziewałem i tak też było. Jest K P Z schowany, jeszcze Hori, które też pewnie będzie raczej schowane. A, jest na strzał. Uuu, jest bicie na Hori. Nie zdążyłem. Mogłem próbować, nie udało się, ale i tak jest dobrze. Teraz tak zauważyłem, ale ta lufa wygląda, jakby miała mechanizm tego podwójnego strzału brytyjskiej dwulówki, ale drugiej lufy tu nie ma, jest pojedynczy. No i oczywiście T S sześć to nie jest T S pięć. Mamy T S pięć w grze, która jest niszczycielem ósmego poziomu, a T S sześć to już czołg ciężki. Dziesiąte poziomy. Mapa to autostrada. Czy to będzie autostrada po zwycięstwo i uszkodzenie? Zobaczymy. Widzimy, że tu jest groźny potrójny pluton, który wjeżdża sobie na A jeden. Oni zdominują tę stronę, oni będą pewnie nas tutaj pchali i wypychali pod naszą bazę. Dlatego albo dosyć dobrze ogarniamy sobie miasto, wygrywamy to szybko, gładko i przyjemnie i wracamy się potem na naszą bazę, albo jesteśmy głęboko sami wiecie gdzie. Kanopener gra pasywnie, no bardzo logiczne. Mamy tutaj koncepta, tu jest W Z, się zastanawiam, czy gdzieś tu ktoś popełni błąd i podjedzie za blisko. Na razie to my podjeżdżamy bardzo blisko. Tutaj ktoś jest w środku, bo tam się... O, Kanopener to wjechał, okej, dobra, tu jest Joch. Tam jest T dziewięćdziesiąt pięć. Tak szukam okazji, może uda mi się strzelić do kogoś tu wjeżdżającego.
Ulala, Tortoise. Tortoise to jest problem. Ładuję golda, on rozwali murek, to wtedy ja go przebiję. Myślę, że tak to będzie. Udało się, czterysta czterdzieści cztery we włas. Minus pięć tysięcy H P jesteśmy, niestety, ale medy tam nas bardzo zdominowały. I nie przebiłem Tortoise'a, odbiłem kadłubem, fajnie, ale żeby jeszcze wyjść z tej bitwy, może zwycięsko to dużo powiedziane, ale że ta bitwa była w miarę wyrównana, my musimy przejechać się po tym mieście bez dużych strat. Inaczej myślę, że nie mamy szans. Kanopener się wychyla, nie zdążyłem. Znowu odbiłem Tortoise'a, fajnie. Ale czy ja mu coś dam? Uuu, T dziewięć pięć się odbiło. Dobra, to T dziewięć pięć mnie zaskoczyło. Nie wiem do końca, jak on do mnie strzelił. Ten Tortoise cały czas tu podjeżdża. Dobra, dostał za czterysta dziewięćdziesiąt pięć, naprawdę rewelacja. Tortoise zaczyna się cofać, T dziewięć pięć jest tam. Uuu, za sześć. Hu, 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 hu. Joch dojechał. Ja mam golda załadowanego. Nie, nie przebiłem go. On też mnie strzelił za zero, co ciekawe. Czy uda mi się coś... Teraz mógłbym strzelić w Jocha bez problemu, ale on chyba się nie wychyli. Nasza baza cały czas się dzielnie broni, a to jest trochę za mało ciągle. Ja próbuję zaświecić T dziewięć pięć obiekta dla naszych sojuszników. Jest T dziewięć pięć bokiem. Dobra, wychylam na niego. O! T dziewięć pięć się odwróciło, T dziewięć pięć strzeliło, mam golda. Nie, nie przebiłem T dziewięć pięć. Wiecie, Progetto, D Z T, S T B, te czołgi mogą strzelić do T dziewięć pięć, dlatego mi zależało na tym, żeby go wykryć. T dziewięć pięć jest zasłonięte, ajajaj, nie zdążyłem, a tu Kanopener się wychyla. Nie chcę zabrać od Kanopenera. Chowam, ale on mnie przebija. W ogóle przebija mnie w bok wieży. Dwa razy mnie przebija w bok wieży. Co to był za strzał? Co to w ogóle było? Z takiej odległości gościu robi dwa przebicia? Niesamowite. Okej, moja cofka. Brakuje nam czołgu, który będzie trzymać trochę inny kąt. Mianowicie chodzi mi o na przykład kąt z tej pozycji stąd, ewentualnie, żeby bardziej o tam, gdzie jest artyleria stać. Niestety jesteśmy w mieście trochę na oparach, mimo że teraz super dużo damage'a nasi zrobili, to o, Kanopener się wychylił, prawie rozwalił pancernika. Nasz koncept chcę mu oddać. Tutaj będzie wychylać się Kanopener, na sto procent on się tu wychyli, żeby podobijać, albo się cofnie. On ma jeszcze dużo H P, on jest pewny w tym wszystkim, a z racji tego, że on... O, rozwalił nam artylerię jeszcze. Z racji tego, że on nie wie o mojej pozycji, to wydaje mi się, że tutaj zadam darmowe uszkodzenia na nim, chociaż sprytnie przepycha wrak, bardzo sprytnie.
Nie zadałem mu darmowych uszkodzeń, on jest ustawiony na wieżę. I teraz nasi będą mieć plecy. T dziewięć pięć tu podjechało, kanał Pener rozwala tego, ja kanał Penerowi nic nie zrobię. Ja muszę zacząć się cofać, żeby współpracować z D Z T. O, widzicie, kanał Pener nas tu wyczyścił. Dobrze byłoby coś obić to T dziewięć pięć, ale tu się nie uda obić T dziewięć pięć. O, może... Nie, tutaj też się nie uda obić T dziewięć pięć niestety. A D Z T wybuch! No nie. S T B G jeszcze się trzyma. Tam jest to T dziewięć pięć. Tu jest Carro, który raz mogę strzelić. Ale to i tak jest za mało. Dobra, za dużo jest strata. Myślałem, że to jest, jest jeszcze do wygrania i grania, ale wydarzyło się dokładnie to, o czym wam mówiłem. Szybko przegrana prawa strona. Chociaż co by nie mówić, nasi dzielnie walczyli. Aj, za zero. O, no to nie dla nas. Zagrajmy kolejną. Linia Mannerheima, dziewiąteczki, dwie arty. Jedziemy na bezpieczną pozycję znowu na czołg ciężki, czyli te okolice i zobaczymy. Zobaczymy, co nam się tu wszystko ułoży. Dobra D P R S działa. To jest ogromny atut, żeby grać właśnie w tych sektorach. Arta strzeliła, druga arta też strzeliła. Tu gdzie dojedziemy, to arta nie będzie mieć takiego komfortowego bicia. No i zaraz to się okaże. O, jest medwed. Ja bardziej chciałbym być od lewej, tak jak nasza B Z, ale to nie jest do końca możliwe, jak już tam B Z wjechała. Czy uda mi się... Nie, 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 nie. Ja chcę się cofnąć, za bardzo się ślizgam. Czy uda mi się obrać taką pozycję, żeby mieć możliwość oddania strzału? Nasz włoski niszczyciel niczego się nie boi. I wjeżdża jak do siebie. Jest też ten medwed, którego bardzo chciałbym strzelić, naprawdę. Marzę o tym, ale medwed teraz stoi, ładuje. Koncept zjeżdża na dół. Dobra, to pomożemy z konceptem, koniecznie. pięćset dwadzieścia trzy. Przepraszam, że tak się podniecam, ale naprawdę dawno nie grałem czołgiem, który za tyle bije na dziewiątym tierze. No, albo nie przebija. To akurat nie było fajnie. Tortoise go rozwali. Uuu! Medwed się przebija. Gdzie on się przebija? Gdzie on się przebija? Wierzmo działa. Wierzmo działa z Golda. To będzie bardzo irytujące, jak gracze ogarną, że można przebijać ten czołg w jarzmo. Nie ukrywam, teraz na pewno większość nie jest świadoma tego, gdzie to do tego czołgu strzelać, ani jak z nim walczyć. Więc to też bym chciał przystopować, także z biegiem czasu on może stać się trochę gorszy. W sensie pod względem pancerza.
Uuu, weszło w siedem pięć. Udało się go przebić. Pięknie. Dobra, to podjeżdżamy pod nich. Mamy tu sytuację cztery na trzy na ich korzyść, no ale E siedem pięć jest na strzał. Obiekt jest na H E K U. Ja spróbuję dobić E siedem pięć za wszelką cenę. Załaduję złoto nawet. Ajajaj, zmarnowałem strzał. Pytanie, czy tu ktoś będzie od góry. Jeżeli nie, no to ja wychylam się na D Z T, czy tego Medveda. Dobra, strzelam do D Z T. Arta tu poprawia, wow, mnóstwo uszkodzeń zostało zadanych. Teraz D Z T jest na strzał, Medved na strzał. I ja dobijam D Z T. Jest też Medved, potem na dobicie z góry mogę na nim popracować. Potem obiekt siedemset cztery i tak rozwalamy ich jak domino. Zaczynają się sypać. O... Dobra, dobiłem. Obiekt strzelił. Obiekt jest na dwa strzały. My przeładujemy szybciej niż obiekt i na pewno będziemy mogli oddać pewny strzał. Obiekta nie, nie objada, ale wyciągnę go pod B Z-kę, żeby nasza B Z-ka go dobiła, ale go nie dobije. Rambo może go dobija. Jesteśmy na minus pięć tysięcy H P ogólnie. Cóż, to H P nam się nie odświeżyło. Jeszcze ja dobijam obiekta. Można spróbować coś strzelić w W T K. Na pewno tu będą dwie arty wcelowane. Bo taka B Z no nie powinna się wychylić, bo może tu zginąć. Po pierwsze. Po drugie, trzeba będzie wracać się na bazę, ale korci mnie jeszcze to, żeby na przykład strzelić do tego W T K, na przykład z H K i potem powrót na bazę. Dwie arty wcelowane. Dobra, wiecie co, ja chyba od razu się wracam na bazę. Zobaczcie, co tam się dzieje. Oj, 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 tam już nawet nie ma do kogo wracać. Minus siedem tysięcy teoretycznie, bo przypominam, że nie odświeżyły nam się punkty wytrzymałości przeciwnika. Zobaczcie, B Z się wychyliła, jedna arta strzeliła, akurat nie trafiła, druga arta też pewnie zaraz strzeli. Podejrzewam, że do tego W T K można by było ładnie e, tam strzelić, bo on taki jest pewny, wychylony, no ale trudno. Uważam, że to jest jednak błąd jechać do niego. Oj, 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 Rambo dostaje. Ja spróbuję przejechać sobie do końca. Tutaj Baccha do P gra. O, może nawet nie do końca, może zostanę sobie tu na tej pozycji. Baccha D P tam będzie wjeżdżać, tu jest Leopard. Dobra, będę trzymać się po prostu T dziewięć pięć, tak zwanej kupie siła. Jak będziemy obok siebie, no to jest szansa, że tutaj, o, T dziewięć pięć mi coś dobije, ja mu dobiję. Aż tak blisko ten Batchat nie wjedzie. Na przykład zaświecę K dziewięć jeden i go dobijam. Teraz on strzeli do Giesora, musimy uważać na T dziewięć pięć. Aj, on nie przebił Leoparda P T, gdyby go przebił, to mógł go rozwalić. Kwestia taka, żeby chować się od artylerii. To jest jakiś, e, powiedzmy, wymóg, <laughs> jaki teraz mogę mieć do siebie. No ja mógłbym upatrzyć tego Leoparda, ale tu jest jeszcze Szarfutur. No nie jesteśmy w łatwej sytuacji. Ja strzelam do Szara. On jedzie w Leoparda. Batchat A P jedzie na plecy. Może jakimś cudem bym utopił Batchata A P.
To by było mocne. Próbuję, próbuję, próbuję. O! Prawie. Bacza D P ma dużo pocisków. Odbija się. Dostał gąskę. Szarfutur się odbija. Może mieć jeden pocisk albo ładować. Bacza D P też może nie mieć dużo. Nawet nie jest aż takim zagrożeniem. A, jeszcze W T gdzieś na plecach wjechał. Naprawdę, Szarfutur ładował, Bacza D P mógł ładować. No i tak e, bardzo bym był odklejony, gdybym powiedział, że to można było wygrać, ale można było jeszcze kilka strzałów oddać nawet w tej sytuacji. pięć osiemset. Ta bitwa chyba dobrze potwierdziła moje słowa, że spodobał mi się ten czołg i widzę w nim potencjał. Jak najbardziej. Bardzo fajna dziewiątka premium i tyle. To już zależy od was, czy będziecie wbijać przepustkę, czy nie pod ten pojazd. Nie wiem, jak dokładnie wychodzi czasowo, ile tych punktów trzeba zebrać, bo z tym Wargaming się nie podzieliło, ale po prostu czołg jest git. Dzięki za odcinek, trzymajcie się. To elo.